czwartego stycznia, wieści z Ukrainy. Wojna przenosi się już na terytorium Rosji. Dziś wieczorem Rosjanie ostrzelili własne miasto Biełgorod i zestrzelili ich samolot wojskowy. W rosyjskim mieście Biełgorod, położonym niedaleko Ukrainy, przez całą ostatnią noc trwały eksplozje, włączyły się alarmy przeciwlotnicze i samochodowe. Zostało to masowo zgłoszone przez lokalnych mieszkańców w internecie, publikując także odpowiednie filmy, na których wszystko można usłyszeć. Blok wspomagający z kompleksu rakiet przeciwlotniczych Pancyr przeleciał przez sufit do domu lub mieszkania jednej kobiety. To rosyjska broń. Na nagraniu można usłyszeć, jak mówi, że wcześniej naliczyła trzynaście potężnych eksplozji. Według kanałów Telegramu w nocy w Biełgorodzie ogłoszono trzy alarmy lotnicze. Rosyjscy okupanci zestrzelili także ich samolot wojskowy. Rasiści z Biełgorodu poinformowali dziś o zestrzeleniu samolotu należącego do rosyjskich okupantów w obwodzie biełgorodzkim, graniczącym z obwodem charkowskim na Ukrainie. Przypomnijmy, że Ukraina próbuje w jakiś sposób odpowiedzieć na masowe ataki rakietowe najeźdźców. Jednak na razie docieramy jedynie do terytoriów okupowanych i regionów przygranicznych Federacji Rosyjskiej i czasami udaje nam się uderzyć w Moskwę. Tymczasem Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy poinformował, że od początku inwazji na dużą skalę okupanci stracili trzysta dwadzieścia dziewięć samolotów i trzysta dwadzieścia helikopterów. Bojownicy Azowa zajęli pozycję okupantów w pobliżu Kreminnej. Rosyjscy okupanci nie prowadzili działań ofensywnych w kierunku Łymańskiego, Kremińskiego minionej epoki. Dokonano jednak nalotów na lasy Biłogoriwka i Serebriansk w obwodzie ługańskim. Poinformowała o tym w porannym raporcie służba prasowa Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy. Z kolei kanał Trikutnyk Telegram, relacjonujący przebieg działań wojennych na tej części frontu, podał, że bojownicy dwunastej Odrębnej Brygady Specjalnego Przeznaczenia Azow Gwardii Narodowej Ukrainy pod ciężkim ostrzałem ze strony najeźdźców zajęli swoje stanowiska w tym samym leśnictwie Serebrian, zwanym także Lasem Kremińskim. Ukraińscy żołnierze zniszczyli rosyjską kolumnę szturmową w obwodzie donieckim. Bojownicy sił obronnych odparli atak wroga, niszcząc szturmową kolumnę pancerną wraz ze zwiadem rosyjskich okupantów w kierunku maryjskim. Centrum Prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy poinformowało o tym dziś na oficjalnej stronie portalu społecznościowego Facebook, publikując odpowiedni film. Do klipu zmontowano materiał nagrany przez bezzałogowy statek powietrzny już po bitwie. Widzimy zniszczony lub uszkodzony czołg oraz cztery opancerzone wozy bojowe najeźdźców. Jeden z nich płonie. W komentarzu napisano, że jest to dzieło ukraińskich spadochroniarzy.
Największa wymiana. Ukraina zwróciła dwustu trzydziestu żołnierzy i cywilów z niewoli Federacji Rosyjskiej. Bezpośrednie wystąpienie Rzecznika Praw Obywatelskich Dmytro Lubinetsa. Nasi są w domu. Ponad dwustu naszych żołnierzy i cywilów wróciło z rosyjskiej niewoli. Żołnierze, sierżanci, oficerowie. Żołnierze Sił Zbrojnych, Gwardii Narodowej i Straży Granicznej. Część obrońców broniła Mariupola i Azowstalu. Dziękujemy wszystkim, którzy pomimo wszelkich trudności sprowadzają naszych ludzi do domu. Dziękujemy naszym obrońcom. Zrobimy wszystko, aby zwrócić wszystkich naszych ludzi, którzy obecnie znajdują się w niewoli rosyjskiej. Dowództwo koordynacyjne odnotowuje, że jest to największa wymiana jeńców wojennych podczas inwazji na pełną skalę. Uwolniono dwustu trzydziestu ukraińskich mężczyzn i kobiet. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.